Urząd Miasta Jeleniej Góry planuje rozbudowę sieci monitoringu miejskiego o kolejnych 45 kamer. Pytamy mieszkańców, co sądzą na ten temat. Co pan uważa o obecnym monitoringu w naszym mieście?
No, chyba nie spełnia swojego zadania, przynajmniej w centrum.
A dlaczego pan tak uważa?
Dlatego, że mnóstwo zniszczeń widzę, mieszkam i mam jakąś działalność na placu ratuszowym i nie ma żadnego odzewu, nie ma żadnych jakichś rzeczywistych korzyści z tego.
Niebawem zostanie zamontowanych dodatkowo 45 kamer. Czy to jest dobry pomysł?
Zobaczymy w praniu, jak się to okaże. Bo jeżeli w całym mieście 45 kamer, no to tak, ale jeżeli w samym centrum 45, a Straż Miejska nie będzie na bieżąco chodziła, nie będzie reagowała na jakieś chuligańskie zachowania w centrum, to kamery nic nie dadzą, bo ktoś zniszczy i potem nie ma odezwu. Prowadzę działalność, przed moim sklepem mam kamerę. Kamera dwukrotnie czy trzykrotnie zarejestrowała uszkodzenie zabezpieczeń sklepu, znaczy rolety, żaluzji, bo ktoś sobie kopał tą i Straż Miejska odsyła do policji, policja do Straży Miejskiej i za przeproszeniem o kan dupy rozbić to wszystko.
Uważam, że monitoring to jest bardzo dobra sprawa, dlatego że jeśli nawet nie do końca można go wykorzystać, bo to jednak jest to jakaś taka blokada dla ludzi, którzy chcą zrobić coś złego, albo przynajmniej to widać, że niekiedy ludzie się po prostu rozglądają, szukając tej kamery, a niekiedy naprawdę pomaga i udaje się dzięki temu coś zobaczyć i pomóc tym poszkodowanym.
A w Jeleniej Górze ma być 45 dodatkowych kamer, czyli w sumie będzie na terenie całego miasta około 130. To dobry pomysł, że będzie ich tak dużo?
Mnie to nie przeszkadza.
To jest dobry pomysł, żeby były kamery, żeby można było sprawdzać, czy nie dzieje się jakiś wandalizm, czy gdzieś ktoś coś komuś nie kradnie. Także to na pewno jest bardzo dobry pomysł.
Czemu bezpiecznie? Po prostu na kamerach będzie zawsze ktoś siedział i będzie wypatrywał, czy coś się dzieje, czy coś się coś nie dzieje, szybciej dojedzie jakiś patrol Straży Miejskiej, Policji. Cokolwiek, karetka, straż pożarna, wszystko, nie?
A pan się...
Ja ogólnie mało chodzę po Jeleniej Górze, ale myślę, że to na pewno będzie bezpieczniej, na pewno.
Mhm.
Im więcej oczu patrzy na nas, tym lepiej.
No to jest dobre bezpieczeństwo dla ludzi.
Czy pani czuje się bezpieczniej?
No wieczorami tak, jak się nieraz wraca do domu czy coś, to to jest tutaj w centrum miasta tak. Jeszcze by dobrze było, żeby było na tych bocznych ulicach.
Bo teraz niedługo mają być zamontowane dodatkowych 45 kamer. Czy uważa pani, że to jest dobry pomysł?
Moim zdaniem tak.
Czy będzie się pani czuła bezpieczniej?
Tak, na pewno.
Czy pani się spotkała z tym, że może jest więcej patroli Straży Miejskiej albo znajomi mówili, że dzięki tym kamerom jest mniej na przykład graffiti na murach?
Chyba raczej tak. Boją się, że już nie marzą tak po budynkach. Na pewno.
No powinno być, ale jak jest, to nie wiem. Nie wiem, bo mało tak chodzę, nie orientuję się, naprawdę.
A czy pani zdaniem takie rozszerzenie monitoringu, bo tych kamer jest teraz 85, ma być w całej Jeleniej około 130. Będzie lepiej?
Na pewno nie będzie lepiej.
Nie będzie lepiej? Dlaczego nie będzie lepiej?
Ja wiem. Nie wiem, to jest, nie wiem, wydane pieniądze, to wszystko. Wie pan co, ja to mam takie zdanie, zamiast to walczyć z tymi różnymi ludźmi, to gdyby oni mieli więcej pracy.
Ale my pytamy o monitoring, a dzięki monitoringowi na przykład kilku osobom udało się uratować życie, bo dyspozytorzy Straży Miejskiej zareagowali.
No to niech będzie więcej, jeżeli tak sprawa wygląda.
Uważam, że jest po prostu za dużo tych monitoringów, dlatego że czujemy się obserwowani, a nikt tego nie lubi.
Niebawem ma zostać zainstalowanych dodatkowych 45 kamer. Czy pani uważa, że to jest dobry pomysł?
No jeśli to ma jakąś rolę spełnić, to na pewno tak.
A czy pani czułaby się przez to bezpieczniej?
Oczywiście, że tak.
Po co się bać kamery i po co tyle krzyku?
Czyli generalnie takie kamery monitoringu mogą się sprawdzić i przede wszystkim poprawiają stan bezpieczeństwa w mieście.
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Że na pewno tak.
Dziękuję bardzo.